Znajdą się ludzie, którzy ci pomogą, jeśli tylko ty wybierzesz siebie. Jeśli chociaż najmniejszy, zrobisz najmniejszy krok w kierunku siebie, swojej odwagi, uwierzenia, że jesteś wartościową osobą, to uwierz mi, im mniej będziesz świecić dla toksyków, tym bardziej będziesz świecić dla tych ludzi, którzy chętnie ci pomogą. Którzy chętnie podadzą ci rękę, którzy chętnie cię przytulą, wysłuchają, pomogą ci, nie wiem, znaleźć mieszkanie, pomogą ci znaleźć pracę, pomogą ci. Tylko kiedy ty zdecydujesz mniej świecić dla toksycznych, mniej świecić dla tych, którzy będą cię zdradzać i nie szanować. Dzień dobry, cześć Wioletko. Wioletka dołączyła. Sara, myślę, że tu wszyscy, którzy są, trzymają mocno kciuki za ciebie, żeby tobie się